Heja, <laughs> dziewiąty dzień biegu dookoła Polski. Miałam pierwsze 6-7 km, było fajne, szybko po asfalcie dobiegłam do trójstyku i tam trasa, którą sobie narysowałam, zaczęła wieść wzdłuż pasma ziemi niczyjej między Litwą a Polską. No okazuje się, że niestety to pasmo to są wysokie krzaki, pokrzywy, jeżyny, bardzo wysokie, a ja jestem w krótkich spodenkach, co powoduje, że po 2 kilometrach i godzinie ponad brodzenia przez te wszystkie zarośla stwierdziłam, że nie, tak się nie da. Po pierwsze to, że będę pokuta, bo już mi nie robi, już całej nogi tak mam poparzone od pokrzyw, <laughs> to po prostu będzie to się ślimaczyło bardzo, bardzo, bardzo mocno. No i postanowiłam o zmianie trasy, bardziej wewnątrz naszego kraju. Nastawiłam sobie mapkę Google'a na punkt odżywczy, gdzie czeka mąż. No i tam teraz pędzę, 10 km mam do niego, więc się nie zdziwcie, że będę biegła trochę inaczej niż szlak, ale jednak to, co sobie <laughs> narysowałam, jest no bez sensu, po prostu bez sensu. Buziaki.